Reinkarnacja, czyli wiara w ponowne wcielenia duszy, była obecna w wielu starożytnych religiach i filozofiach, w tym w gnostycyzmie, neoplatonizmie, a nawet we wczesnym chrześcijaństwie. Jednak z czasem została uznana za herezję i oficjalnie usunięta z nauk Kościoła. Stało się to z kilku kluczowych powodów. We wczesnych wiekach chrześcijaństwa istniały różne interpretacje dotyczące natury duszy i życia po śmierci. Niektórzy ojcowie Kościoła, jak Orygenes, wierzyli w preegzystencję duszy, czyli jej istnienie przed narodzinami. Orygenes nauczał również, że dusza może się rozwijać duchowo poprzez kolejne wcielenia, aż osiągnie ostateczne oczyszczenie i zjednoczenie z Bogiem. Nie tylko Orygenes, ale i niektóre gnostyckie sekty chrześcijańskie wierzyły w reinkarnację. Gnostycyzm, który był wczesnym mistycznym odłamem chrześcijaństwa, głosił, że ludzkie dusze mogą przechodzić przez wiele wcieleń w celu duchowego rozwoju i wyzwolenia się z cyklu narodzin i śmierci. Jednak Kościół szybko uznał te poglądy za sprzeczne z oficjalną doktryną zbawienia. Decydującym momentem w usunięciu reinkarnacji z chrześcijaństwa był Sobór Konstantynopolitański, zwołany przez cesarza Justyniana. Na soborze tym oficjalnie potępiono nauki Orygenesa, w tym jego pogląd o preegzystencji duszy. Justynianowi zależało na wzmocnieniu autorytetu Kościoła i jego doktryny, która nauczała o jednym życiu, po którym następuje sąd ostateczny. Cesarz wymusił na biskupach potępienie orygenizmu, mimo że papież Wigiliusz, który był wówczas w Rzymie, nie brał udziału w soborze. W wyniku tego potępienia wszelkie nauki o reinkarnacji, preegzystencji dusz i cykliczności życia zostały uznane za herezję. Kościół przyjął dogmat, że każda dusza powstaje w momencie poczęcia i po śmierci przechodzi albo do nieba, czyśćca, w katolicyzmie, albo piekła. Co wzmocniło koncepcję jednorazowego zbawienia i sądu ostatecznego. Teologiczne powody usunięcia reinkarnacji. Reinkarnacja stała w sprzeczności z podstawowymi dogmatami chrześcijaństwa. Zbawienie przez Jezusa. Jeśli dusza mogłaby wielokrotnie się odradzać i dążyć do doskonałości, to ofiara Jezusa na krzyżu traciłaby na znaczeniu. Chrześcijaństwo głosi, że zbawienie jest możliwe tylko przez wiarę w Jezusa, a nie przez własne duchowe postępy w kolejnych wcieleniach.
Sąd ostateczny. Wiara w reinkarnację zakładałaby, że dusze mogą powracać na ziemię i kontynuować swoją drogę duchową, zamiast podlegać jednorazowemu osądowi po śmierci. Jednorazowe życie jako próba. Kościół naucza, że życie jest jednorazową próbą, w której człowiek musi zdecydować, czy podąża za Bogiem. Reinkarnacja sugerowałaby, że człowiek ma wiele szans na naprawę błędów, co mogłoby osłabić moralny rygor i autorytet instytucji religijnej. Poza powodami teologicznymi, usunięcie reinkarnacji z chrześcijaństwa miało także aspekt polityczny. Wzmocnienie władzy Kościoła. Jeśli ludzie wierzą, że mają tylko jedno życie, są bardziej skłonni przestrzegać zasad Kościoła i dążyć do zbawienia. Gdyby istniała możliwość kolejnych wcieleń, Kościół miałby mniejszą kontrolę nad wiernymi. Łatwiejsze zarządzanie społeczeństwem. Koncepcja jednego życia i ostatecznego sądu sprawiała, że ludzie bardziej przestrzegali hierarchii społecznej. Wiara w reinkarnację mogłaby prowadzić do przekonania, że obecne cierpienie jest jedynie chwilowe, a w przyszłym wcieleniu można być kimś innym, co mogłoby osłabić wpływ władzy świeckiej i kościelnej. Ślady reinkarnacji w chrześcijaństwie. Mimo oficjalnego odrzucenia reinkarnacji przez Kościół, pewne jej elementy przetrwały w niektórych nurtach chrześcijaństwa i mistycyzmie. Gnostycyzm. Niektóre gnostyckie teksty, jak Ewangelia Tomasza, sugerują ideę duchowej ewolucji duszy. Katarzy, czyli heretycki ruch chrześcijański w średniowieczu, wierzył w reinkarnację i odrzucał katolicki dogmat o piekle. Niektóre mistyczne odłamy chrześcijaństwa. W dziewiętnastym i dwudziestym wieku teozofowie, spirytualiści i niektóre ruchy New Age na nowo zaczęły łączyć reinkarnację z chrześcijaństwem. Podsumowanie. Reinkarnacja została usunięta z oficjalnych nauk Kościoła głównie w szóstym wieku na Soborze Konstantynopolitańskim. Powodem były zarówno kwestie teologiczne, sprzeczność z doktryną zbawienia i sądu ostatecznego, jak i polityczne, wzmocnienie władzy Kościoła. W wyniku tego chrześcijaństwo przyjęło dogmat jednorazowego życia, po którym następuje nieodwracalny sąd. Mimo to ślady wiary w reinkarnację przetrwały w mistycznych nurtach chrześcijaństwa i odrodziły się w ruchach ezoterycznych.